Siema, z tej strony Foxy, witam was w kolejnym odcinku Welcome to the Game! Tak, i dzisiaj będziemy robili, uwaga, doczekaliście się Elite Mode, czyli mod 1337. Tak, to by w sumie pasowało 20, 20, 20, ale no, wiecie, no. Dobra, Foxy, bo ci odwala za dużo FNAFa. Za dużo FNAFa, za dużo trybów Golden Freddy, no i ci odpierdziela. Więc dobra, w takim razie, jesteście gotowi? Nie, spodziewałem się, że będziemy sporo umierać, pewnie zdechnę na zawał. Ale myślę, że jakoś sobie poradzimy, nie? I nie obiecuję, że to przejdę. Nie obiecuję. Albo to przejdę, albo nie. Bo to naprawdę jest pojebane. Z tego co wiem, to to jest naprawdę mega chory mod. No bo słyszałem tam o nim, że on jest kurewsko ciężki, ale jak kurwa jest, to zobaczymy. Dobra. No to let's go! Okej, więc w takim razie zaczynamy tą zabawę. Jak widać, pierwsza różnica jaka jest, to mamy jeden Doskoin! <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Okej, czyli mogę sobie zaledwie backdoora kupić za to. No dobra, no to sobie kupimy tego backdoora. No i co, zaczynamy. Wiem, że w tym modzie nie ma sensu używać Skybreaka w ogóle. Będę musiał polegać na zwykłych sieciach, czyli na TP-Link, DDW i Dodi. Jeśli nie wiecie, o której sieci chodzi, to tutaj jest TP-Link właśnie, tutaj jest to DDW, a tutaj przy oknie jest Dodi. No. Więc tylko tych trzech sieci będziemy używać. Kurwa, nie otwieraj drzwi. Ja pierdolę. Dobra, i tak. Pierwsza sieć, w normalnym modzie ta pierwsza sieć miała 30 ileś tam minut. Tutaj ma 20 ileś, więc jest gorzej. Jeśli chodzi o tą drugą, ma 11 minut, tutaj 14 minut, dobra. Czyli najlepsza sieć jest właśnie ta. Okej, dobra, spoko. Właśnie, kurwa, to jest przecież mod elitarny, ja tutaj muszę już zapieprzać wszędzie. Ja zapomniałem, że to nie jest taki luźny mod. No dobra, i nie wiem, jak to będzie, to jest moja pierwsza próba do tego moda, mam nadzieję, że mi się uda. Znaczy wątpię, że mi się udało, ale... Dobra, pierwsza sieć, Inhere, mamy tą stronę? Nie mamy, dobra, gówno, okej. Borrow My Daughter nie ma, Deep Journal również nie ma. Don't Waste It nie ma, kurwa, i Uder. No nie ma, ale pecheszek. No dobra, no to zwykłe strony. Back Friendly nie ma. Borrow My and the Steak nie, to nie działa. Cleaning Services, o, to działa świetnie. Dobra, zajebiście.
Dobra. Lukas oczywiście się pokazuje po pierwszym kodzie, więc nie mam chyba się czego obawiać. Nie jestem pewien, o której on przychodzi na tej całej elicie. Ja nie wiem. Ja nie wiem, o której on przychodzi. Ale zgaduję tak koło 10:30, kurwa. Czyli bardzo wcześnie. I to mi się nie podoba, bo ja go kurwa nie usłyszę. Ja muszę szybko nazbierać na czujniki ruchu, bo będę miał przejebane. Więc haki, proszę mnie tutaj hakować. I to już, bo naprawdę, jak on przyjdzie, no to game over. Po prostu, kurwa, game over. No i mamy przejebane wtedy. Weź tą latarkę, bo byś zapomniał, kurwa. Zamknięte mam te drzwi? Tak, zamknięte, dobra. Wiem, że tutaj czasami Lukas przychodzi. Jesteśmy w stanie go zauważyć przez ten wizjer, ale najprawdopodobniej on nas zabije przez ten wizjer. Jest mała szansa, że nas oszczędzi skubany. Czy ja coś słyszałem? Kurwa! Dobra, zajebiście. Dobra, Food Doctor. Sprawdzimy Food Doctora. Zajebiście. I za 20 minut zmieniamy sieć. Dobra. Wiecie co, ja chyba sobie daruję ten mod. Ale! Kurwa! Obsrałem się haku. Jakby tutaj Lukas stał, to bym się zesrał na zawał. Jak po haku będzie tutaj stał Lukas, to zabije. Okej, tutaj haki z tego co wiem są porąbane. Naprawdę. O kurwa! No to pozdro. No na pewno to przejdę, kurwa, na pewno. Halo, kurwa mać! Nie przejdę tego, nie ma szans. Dobra. O kurwa, jaki to jest pojebany hak. Chyba zjebałem. No i chuj! Chuj, kurwa mać! Ta myszka jest spierdolona. Dobra, na szczęście nic nie straciłem, mam jeszcze jedną szansę. Jak teraz zjebie haka, to koniec gry. Och, kurwa. Pojebało was. Popierdoliło ich. Dobra. Okej.
Mam podgłośnioną grę na maksa, więc na pewno usłyszę, kiedy Lukas będzie chciał wbić. Chyba! Nie wiem, więc teraz wolę nie gadać, bo ja nie jestem pewien, o której on przychodzi. Dobra, jest 10:15. Czy on teraz już jest pod drzwiami, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Czekaj. Dobra, nie ma go, okej. Czyli przychodzi chyba o tej. Dobra, o 10:30 przychodzi. Bo ja myślałem, że 10:15 on już przychodzi, ale skoro go jeszcze nie ma, to dobra, to nie będę narzekał. Mogę to tak zgliczować, że będę widział przez ściany taki cheat? Czy ja słyszałem klamkę? Nie jestem kurwa pewien. Zaraz. Czy ja już nie żyję? Czy ja już naprawdę nie żyję? Jak ja teraz siądę do kompa, to on mnie zajebie. Jak chuj! O kurwa mać! Ale ja przegrałem chyba. Bo ja coś słyszałem chyba, albo mi się wydawało. Lukas stoi pod drzwiami. Lukas stoi pod drzwiami. Dobra, może nie wiem, może wejdę tam do łazienki, może on ucieknie stąd, nie wiem. Chyba zjebałem. On stoi pod drzwiami, chuj. Stoi pod drzwiami. Na 100% jest pod drzwiami. Siądę teraz do kompa i mnie zajmie. Patrzcie, kurwa. Chodź tu, kurwa! Okej, jednak go nie ma. Dobra, nie będę narzekał.
Będę się za ciebie modlił.
O kurwa. Okej. Okej. Myślałem, że go nie ma. Bo ja siadłem se do kompa i myślałem, że on mnie teraz zajebie. A on kurwa czekał za drzwiami. Nie wszedł od razu. Ale się obsrałem, kurwa. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Kurwa. Okej, czyli on przychodzi o 10:15, dobra. Czyli tak, 10:15 chowamy się do szafy. Dobra. La, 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 la. Happy wedding! Kurwa. Dobra, Lukas przyjdzie za 7 minut. Dobra, to już wiemy, jak się bronić przed nim. Chyba. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. <coughs> Znaczy często. Oni się tam teoretycznie za tymi drzwiami pojawiają, ale ja tam im nie wierzę, tym różnym ludziom, którzy mówią, czy za drzwiami się pojawiają. Niech kurwa dadzą screena, że tutaj kurwa Noir stoi za drzwiami, tu. Dajcie kurwa screena tutaj, że tutaj Noir za drzwiami stoi, no to wtedy wam kurwa uwierzę, że Noir się pojawiają za drzwiami. A tak to kurwa jakieś kurde tylko kurwa, nie wiem, jakieś fejki kurwa.
Fake informacje, że Noir się pojawią za tymi drzwiami. No kurwa, jak no. Pokażcie screena, że oni tam stoją, no to wtedy wam uwierzę. Dobra, nieważne, nie będę się już do nich kurwa czepiał. I będę na tego gnoja czekał, no. Fuck! Te haki są pojebanie głośne. Czemu? Powiedzcie mi, kurwa! Czemu ta gra musi być tak cicho, a haki takie głośne? Nie rozumiem. Dobra. Kurde, sram, że Lukas przyjdzie wcześniej, ale nie przyjdzie chyba wcześniej. Dobra, znowu ten pojebany hak, dawaj. O kurwa. Aha, to tu zaczynam, ja pierdolę. Nie, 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 stój, stój, stój! Tak masz to robić. Pojebało was. Pojebało was, pojebało was, pojebało was, pojebało was. Pojebało! No i wielki chuj! Lost, zajebiś. Chuj, przegrałem. Dobra, wiecie co, kurwa? Zajebcie mnie. Dawajcie, kurwa. Do it, kurwy jebane! Zajebcie mnie, wy kurwy, wy psy pojebane. Dawajcie, kurwa, przyjdźcie tu, bo ja wiem, że oni, kurwa, potrafią te drzwi potrafią te drzwi, kurwa, rozjebać. Na moich oczach, więc dawajcie, kurwy. Ja tutaj wracam za jakieś 5 minut czy coś, kurwa, zabijcie mnie, ja już wiem, że Lukas stoi za drzwiami na pewno, więc może wy przyjdziecie. Czekam na was! A, no kurwa, dlaczego się tak stało, no? Ale to jest nie fair, no! Kurde! To za szybko leciało! Ja nie wiem, ale z tym kurwa czasem jest różnie. Albo on się porusza bardzo powoli, czyli daje nam dużo czasu na reakcję, albo kurwa mało i to jest popieprzone. Bo czasami to jest kurwa niemożliwe do zrobienia. To jest kurwa spierdolone, nie no, kurwa. Kurwa mać. Która jest? Ile tam mam? 21 minut. Daje nam gwarancję. A, no to jeszcze czas jest, dobra. Jeszcze mamy czas. Jeszcze mamy trochę czasu przed śmiercią naszą. Za 21 minut będzie sprawdzanie. No dobra.
O, kurwa. Nie siądę do tego kompa, nie ma szans. Nie siądę. Ty. Dobra, to sobie poczekamy, okej. Albo sobie pójdziemy do Debrivera, co wy na to? A dobra, chuj, idziemy do niego. Czekaj, stop, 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 stop! Tam jest Lukas, kurwa, tam jest Lukas za drzwiami, nie! O kurwa, ale bym się wjebał. Tam na pewno jest... O! Ładowanie bonusów! Wiecie, co to oznacza? Że Lukas jest teraz za drzwiami. O, chuj wredny. Jest za drzwiami, skurwiel. Dobra, na pewno tych... Okej, została minuta. Dobra, FBI. Wbijaj, kurwa. Ja spierdalam, nie? Została minuta w realu, a w grze 2 minuty, dobra. Ja się odsuwam i uwaga, przygotujcie się na FBI Open Up. <laughs> Halo! FBI! O, teraz się pojawił FBI, dobra. Co jest, kurwa? FBI! Dobra.
Będę się za ciebie modlił.
O kurwa, to było zajebiste. W tej próbie troszeczkę urozmaicę ten odcinek i pójdziemy sobie do Debrivera, ponieważ ja nie chcę, żeby odcinek był nudny. Bo ja wiem, jak wy się kurwa nudzicie przy tym Welcome to the Game, kiedy przeglądam te strony, bla bla bla. Więc właśnie w tym odcinku trochę się pobawimy, żeby było trochę ciekawiej. No, żeby was tak nie zanudzać. Nie wiem, ile prób z tego będzie. Nie mam bladego pojęcia, naprawdę kurwa, nie wiem. Może w końcu spróbujemy osiągnąć tego Debrivera, wiecie, żeby wyskoczył za tego śmietnika cholernego. Może mi się w końcu uda, nie wiem. Debriver! Okej, <laughs> no to się kurwa zaczęło. Dobra, chuj. Obsrałem się. Na zawał. Za tym kurwa śmietnikiem. Dobra, chuju, kurwa, wyjebaj! No i jak zwykle on nie chce w ogóle wyskakiwać za tego śmietnika. Ja tego kurwa nie rozumiem. On w ogóle nie chce tego robić. Ja się kurwa staram, żebym wyjebał, a tu kurwa chuj.
Kurwa. Kurwa, dźwięk mi ściszyło z gry. What? Drugi jumpscare był? <laughs> Co jest? Kurwa. Ja pierdolę. A widzowie, mam problem, ponieważ zbugowałem się w drzwiach. O kurwa. No. Zbugowałem się w drzwiach. O kurwa. Ja kurwa nie wiem, czy tutaj Lukas teraz do mnie przyjdzie, czy ja będę widział, jak on idzie do mnie właściwie. O kurwa, zbugowałem drzwi. Ej, ale kurwa nie wiem. <laughs> Jeszcze zamknąłem, nie! Nie wierzę po prostu w to. Jak ja tutaj będę widział Lukasa, który po mnie idzie, to po prostu, nie wiem, umrę chyba. Z śmiechu. Ja pierdolę. Jestem tak podjarany niesamowicie, że to jest szok, nie? Kurwa! Jakie to jest... Naprawdę to jest kurwa zajebiste, nie? Że tą grę można do... O! Nie, kurwa, nie jest! Jest! Patrz, przyszedł gnój! <laughs> Siema! Widzisz mnie w drzwiach! <laughs> Jeszcze mu kurwa te drzwi zaraz otworzę. <laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. <laughs> Nie no, jestem po prostu geniusz, no kurwa. Tak zepsuć grę, nie? <laughs> Przyszedł tu gnój. Pierwszy raz widzę go tutaj na korytarzu, kiedy przyszedł, nie? No bo ja go zawsze widziałem przez wizjer. Jak tutaj szedł, a nie kurwa tak. Tak kurwa, ja pierdolę. Jeszcze poczekamy na policję, dobra? <laughs> Poczekamy jeszcze na policję. Jestem ciekaw. Czy tu jeszcze policja wbije zaraz? Ja pierdolę. Jezu, zepsułem tą grę, kurwa. Siema! Teabagging! Teabagging przed Lukasem! Kurwa. Nie, widzowie, ja kurwa nie mam słów, to jest naprawdę najśmieszniejszy odcinek ever.
O kurwa mać. Co ja odjebałem? Jak tu jeszcze policja się nagle pojawi, to ja po prostu już nie wiem. Nie wiem, naprawdę zwariuję chyba ze śmiechu. Naprawdę umrę ze śmiechu po prostu. Bo z tego co wiem, znaczy ten, to by były jaja, jakby tutaj się policja pojawiła, ponieważ ten Lukas jest w ogóle poszukiwany przez policję. No bo wiedzą, że to jest jakiś płatny morderca, tak? Który morduje, zamordowuje, tak? On tam krzyczy na zlecenie morduje kogoś. Ja bym się kurwa śmiał, jakby tutaj się policja pojawiła i takie: ej chłopaki! Zobaczcie, to jest Lukas! Morderca! Ej! Ej, pomóc ci go zajebać? A on by powiedział, tak, pomóżcie! <laughs> Policja z Lukasem, nie? Ja pierdzielę! Ja to sobie tak wyobrażam, ale ja pierdolę. Tak zepsuć grę. No zajebiste po prostu, zajebiste. Jak tu się jeszcze zaraz policja pojawi. Nie, to ja już nie wiem co zrobię. Ja już po prostu... Nie wiem, nie wiem. W tym momencie nie będę wiedział co robić. Bo ja nie wiem co się stanie jak teraz otworzę drzwi, nie? Jakby była policja i Lukas, to ja nie wiem co by mi wyjebało jako pierwsze. Czy Lukas, czy policja? Kurwa, spierdoliłem grę, no ja pierdolę, to jest naprawdę, to jest hit. To jest kurwa hit. Tak zjebać grę. Nie, naprawdę. <laughs> Jestem pierwszym youtuberem w historii, który tak zjebał grę. Tak zjebałem tą grę, ja pierdzielę, no kurwa. <laughs> Ale to jest kurwa najlepsze. Ale w jaja cię zaraz pierdolę i się zesrasz. <laughs> O, ej, ale kurwa, Lukas jest dosyć wielki tutaj. No bo ja teraz stoję, nie? Ja teraz stoję i on jest ogromny. Kurwa, on ma... No nie wiem, z metr 90? Nie wiem. Nie wiem, co tam się dzieje z tą... Z policją. <clears throat> Ja spróbuję tą grę chyba jeszcze raz zgliczować. Nie ma co. Uwaga!
Będę się za ciebie modlił.
Hej! No w końcu wbiłeś! Dobra, wiecie co? Jeszcze raz spróbuję ten glitch zrobić, jak się uda. Ja podejrzewam, dlaczego ta... O, w dupę. Ja podejrzewam, dlaczego ta policja nie przyszła. <clears throat> Mam pewne podejrzenia.
Oła! Ła! Okej. Okej. Oni tam kurwa stali za drzwiami. Okej. <clears throat> Więc policja wyłączyła prąd, więc w takim razie tutaj będą policaje, więc... Uwaga. Cześć! Mama. Ja pierdzielę. Ogólnie ten... Nie wiem, czy ja ten mod będę przechodził. Ja naprawdę kurwa nie wiem, bo serio, on jest cholernie ciężki i naprawdę tutaj trzeba kurde naprawdę długo trenować, żeby to przejść, więc mówię, ja to kiedyś sobie przejdę. W tym odcinku niestety nie przejdę, ale chociaż pokazałem wam tak zajebisty błąd z tymi drzwiami. Ja pierdzielę. Naprawdę, ja z tego ryję. Naprawdę, naprawdę. Naprawdę, ja z tego ryczałem po prostu. Bo po prostu, no ja pierdolę. Stoję se tutaj w drzwiach zbugowany, aż nagle przychodzi Lukas z tej strony i to jest takie what the fuck? Więc taki mindfuck miałem, no bo nikt takiego błędu nie miał poza mną. Bo oczywiście ja jestem Foxy, ja mam zawsze szczęście i tyle w temacie. Więc dlatego warto mnie subskrybować, bo ja kurwa odkrywam jakieś chore błędy w tej grze. No. No. Więc zostawcie suba, a na pewno... A na pewno jeszcze znajdę jakieś chore błędy w tej grze. Tak, poszukam jeszcze jakichś chorych błędów na pewno. W kolejnym odcinku wam je pokażę, bo naprawdę to jest coś chorego. Dobra. Dobra, idę wam już tego Debrivera pokazać, bo się zesracie, nie? Dobra, niech nas Debriver na sam koniec zabije i będzie gites majonezo! Dobra. Debriver on coming! Tup, tup. Kto puka? Kto to puka? Kto tam? Pan hipopotam! <laughs> Kurwa. Oczywiście Debriver się zbugował. Jak zwykle słyszę, że idzie, ale go kurwa nie ma, aż nagle się pojawi za mną teraz. Patrzcie, kurwa. O kurwa!
Ja pierdolę, co to takie głośne było? Przecież ten jumpscare nie ma taki głośny. Aha, dobra, już wiem. Okej, dobra. Chodzi głównie o to, że były kurwa dwa jumpscary. Pierwszy jak wyjebał drzwi, a drugi jak mnie zaszedł od tylca, bo ja słyszałem kurwa dwa dźwięki. <laughs> Ja pierdzielę, ale timing idealny. Nie, dobra, ja jestem zajebisty. Ja wrócę do tej gry i poszukam jeszcze jakichś błędów, zrobimy jakieś timingi, kurwa, bo ja jestem w tym mistrzem, nie? Ja jestem totalnym mistrzem. Więc dobra, widzowie! Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. <clears throat> Widzimy się w następnych, prawdopodobnie widzimy się już w SCP The Endurance. Tak. Więc cóż, do następnych filmów! Na razie!